Pierwszy polski noblista, pierwsza literacka Nagroda Nobla, która znalazła się w rękach Polaka.
Jest twórcą, którego rozumieją wszyscy.
Przepiękna postać, niezwykle zaangażowany w sprawę niepodległości pisarz i taki, którego popularność, miejmy nadzieję, nigdy nie osłabnie.
5 maja 1846 roku w Woli Okrzejskiej urodził się Henryk Sienkiewicz, hetman polskiego ducha i krzepiciel serc polskich. Henryk Sienkiewicz, powieściopisarz, nowelista i publicysta, autor niezrównanych powieści historycznych, niestrudzony promotor polskości.
To jest taki wielki lekarz zbolałej polskiej duszy przełomu XIX i XX wieku. To jest taki niesamowity diagnosta, który potrafił się wspaniale wczuć w polskie emocje, w polskie pragnienia, w polskie marzenia. Pokazuje tę epokę wielkiej, wspaniałej przeszłości Polski. Wielkich zwycięstw, wspaniałych sukcesów militarnych i politycznych. Przecież są Krzyżacy, przecież jest cała trylogia. I to wszystko było właśnie takim balsamem na tą naszą zbolałą, narodową polską duszę. Więc dla nas, Polaków, jest postacią zupełnie wyjątkową i zupełnie niesamowitą.
Każdy, kto sięgnie po trylogię, od razu od pierwszych kart, od pierwszych zdań czuje, że ma do czynienia z arcydziełem, które zaczyna go prowadzić tą ścieżką przygód poszczególnych bohaterów. I każde zdanie, każdy następny fragment buduje nową scenę, która z jednej strony jest mistrzowska psychologicznie, a z drugiej strony wnosi bardzo cenne realia.
Ukazywał Polakom, że nasze źródła, korzenie naszej cywilizacji tkwią w starożytnym Rzymie.
Studiował dokładnie źródła do trylogii, do Krzyżaków, do Quo Vadis. Znał je perfekcyjnie. To była wielka, ogromna praca, a z drugiej strony dokładał do tego swoją wyobraźnię, swój talent, a także wiedzę literacką, bo miał ją bardzo głęboką. Czytał, znał świetnie Homera, znał całą literaturę europejską.
Ukazująca się w odcinkach z tygodnia na tydzień trylogia drukowana była w Warszawie, Krakowie i Poznaniu i jednoczyła w ten sposób Polaków z trzech zaborów. Sienkiewicza czytali wszyscy.
Był najczęściej i najchętniej tłumaczonym polskim pisarzem na rozmaite języki. Jest najwięcej wydań To jest Henryk Sienkiewicz. Żaden polski pisarz, może poza Stanisławem Lemem, już prawda, w XX wieku literatura science fiction, nie doczekał się tylu przekładów i tylu tłumaczeń na wszelkie możliwe języki światowe.
Quo Vadis Henryka Sienkiewicza była przez długi czas najsłynniejszą, najczęściej tłumaczoną polską powieścią, polską książką. Zapewne do momentu ukazania się Dzienniczka Świętej Faustyny Quo Vadis to książka najlepiej znana czytelnikom na świecie. Wielokrotnie filmowana, poddawana przeróbkom komiksowym i innym.
Nobla dostał za Quo Vadis właśnie, a więc powieść dotyczącą czasów rzymskich, czasów prześladowań pierwszych chrześcijan. Ale wydaje mi się, że cała literatura, cała twórczość Henryka Sienkiewicza ma w sobie właśnie takie pierwiastki wartości uniwersalne, a Polacy przecież po okresie po powstaniu styczniowym, kiedy na długi czas załamały się te marzenia o wywalczaniu niepodległości na drodze zbrojnej, poszli w kierunku pracy pozytywnej, poszli w kierunku właśnie takiej pracy organicznej. I tutaj Henryk Sienkiewicz wpisuje się znakomicie właśnie w ten klimat, w tę rzeczywistość.
Pokazywały ostateczne zwycięstwo Polaków. Kończą się te przecież powieści, tak jak na przykład Krzyżacy wielkim zwycięstwem pod Grunwaldem, czy Chocimiem. To były opowieści o tym, że w końcu zwyciężymy. No i jak wiemy, tak się stało w 18 roku.